Okej, no tutaj mamy Emerald Caravan, to jest taki casual RPG, taka no w sumie sympatyczna gierka, przy której można się odstresować. Tytuł, w którym z jednej strony się poruszamy taką karawaną, odkrywamy historię naszej rodziny i zmieniamy miejscówki. Tam sprzedajemy loot, który zdobywamy podczas odwiedzania różnych dungeonów. No i gra jest przede wszystkim no, taka relaksująca, że nawet jak zginiemy, no to niczego nie tracimy. Możemy sobie na spokojnie wrócić do tych dungeonów i działać dalej. Mamy też, myślę, fajny system walki, jest dużo kombosów, różnych rodzajów ciosów, czary. To wszystko możemy sobie oczywiście rozwijać, możemy sobie zdobywać nowe umiejętności, nowe bronie. No i jak wchodzimy do dungeonów, to te rzeczy się losują i sobie wybieramy, z czego chcemy korzystać. Mamy dość mocno zróżnicowane właśnie lokacje, przeciwników. Też co istotne, no to wszystkie levele są generowane, także za każdym razem mają trochę inny układ, więc nie ma tutaj takiej typowej powtarzalności, no tylko za każdym razem jak gramy, no to jest troszeczkę, troszeczkę inny experience. No i to jest właśnie taka fajna, fajna gierka na kanapę czy wieczorem, żeby się zrelaksować, no bo nie jest właśnie jakaś stresująca, tylko taka, że można się chilloutowo pobawić.